Dzień dobry, witam serdecznie. Jacek Zimnik, Biznes w News dwadzieścia cztery, czyli rozmawiamy o finansach i o tym, co jest wokół finansów. A to, co najważniejsze, to zagrożenia albo obawy rynku banku, rynku sektora finansowego. Mowa o bankach. Z jednej strony upadające banki, a z drugiej strony banki, które są pod lupą akcjonariuszy, osób, które interesują się rynkami finansowymi. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Marek Jasiński, Reliance Polska, dyrektor sprzedaży. Witam serdecznie.
Witam, panie redaktorze, witam państwa.
Panie Marku, mówimy, przynajmniej ostatnio słyszeliśmy wiele o sytuacji dość kłopotliwej na rynku amerykańskim banków, które z jednej strony zostały upadły, a z drugiej strony zostały przejęte. Jak sytuacja obecnie wygląda i o jakich bankach mówimy?
Mówimy tutaj o bankach Silicon Valley Bank, mówimy tutaj o Signature Bank i mówimy tutaj o Silver Cross Bank.
Jakiego są to skale upadku, jakiego rzędu są to działania, które mogą w jakikolwiek sposób być uszczerbkiem dla rynku amerykańskiego, dla finansów?
E, ogólnie dla upadki banku wiążą się z uszczerbkiem dla, dla globalnego rynku e, i tutaj przekłada się to na wiele sytuacji, bo zaraz po upadku banków amerykańskich mieliśmy sytuację z Credit Suisse'em, tak? E, czyli akcjonariusz.
Przejęciem kredytu, Credit Suisse przez U B S.
Tak, zgadza się, z przejęciem Credit Suisse przed, przez U B S. Natomiast e, fakt jest taki, że e, osłabienie w ogóle emocji związanych z inwestowaniem w tego typu instytucje zawsze wiąże się po upadłości tego typu banków. Zaraz po upadku banków amerykańskich mieliśmy sytuację, w której Credit Suisse e, musiał, w sensie musiał, opuścił się akcjonariat Credit Suisse, opuścił się akcjonariat Deutsche Banku, ponieważ spadki akcji wynikały z faktu tego, że, że te banki amerykańskie upadły.
No właśnie, bo czytając ostatnie dane z Wall Street, dzień lekkich wzrostów, ale jednak uwagę przykuwał Deutsche Bank. Patrząc na problemy Silicon Valley Bank, o którym pan mówił, zwrócił uwagę, inwestorzy zwrócili mhm. uwagę na rynki banków. Nagle inwestorzy na całym świecie skupiają się na tym, jak takie banki jak Credit Suisse, Deutsche Bank były okropnie zarządzane przez dziesięciolecia. Dziesięciolecia, powiedział Larry McDonald, założyciel Bear Traps Report. Mówimy o zaniedbaniach, mówimy o prowadzeniu, o tym, co mogło doprowadzić do obecnej sytuacji banków.
Można mówić po części o każdym z tych, każdym z tych problemów. I tak, to się zgadza, że takie problemy powtarzają się już od dłuższego czasu. Dla przykładu Deutsche Bank już kilka razy był ratowany, wyciągana była do niego pomocna dłoń przez rząd niemiecki czy też Europejski Bank Centralny.
I za każdym razem udało się, udało się ten, ten bank wybronić. Ten problem znów powrócił po, można powiedzieć, przejęciu Credit Suisse'u przez U S B i znowu emocje związane z, z tym bankiem, emocje inwestorów i spadek akcji spowodował, że, że ten bank po raz kolejny jest zagrożony.
Dobrze, ale ułóżmy sobie to w jakiś sposób chronologiczny. Co doprowadziło do upadku tych banków i kto za to jest odpowiedzialny i jakie niesie to za sobą konsekwencje?
E, już mówię, zarządzanie przede wszystkim tymi bankami i też mm, instrumenty finansowe, z jakich te banki korzystały. Instrumenty finansowe, które powodowały, że ryzyko, jakiekolwiek ryzyko było znacznie wyższe niż
Instrumenty finansowe, czyli mówimy o lokowaniu kapitału swoich inwestorów.
inwestorów, akcjonariuszy, różnego rodzaju instrumenty finansowe, które miały swoje podwyższone ryzyko.
Jakie, jak, jakiego to były typu instrumenty?
Były to najczęściej obligacje, znaczy były to najczęściej też fundusze inwestycyjne, które inwestowały w nowe technologie. Nowe technologie, które, które jak wiemy nie zawsze są bezpiecznymi instrumentami, często są narażone na ryzyko, które było związane z ostatnimi sytuacjami na rynku, bo musimy wiedzieć, że standardowo cykl koniunkturalny na rynku odbywa się, trwa około dziesięciu lat. Natomiast
No, to samo mówi prezes Narodowego Banku Polskiego, profesor Adam Glapiński, który mówi, najpierw coś musi spaść po to, żeby później mogło coś rosnąć.
tak, zgadza się. Natomiast ostatnie wydarzenie, i mówimy tu o pandemii koronawirusa i mówimy tutaj o um, wybuchu wojny na Ukrainie, spowodowało, że ten cykl koniunkturalny obrócił się dwa razy. Co za tym idzie, niektóre...
A czy on się skrócił, ten cykl koniunkturalny?
Tak, można powiedzieć, że on się skrócił i można powiedzieć, że dwa razy, dwa razy przeszedł na przestrzeni, na przestrzeni tych dwóch lat. Wiązało się to, wiąże się to ogólnie z tym, że tego typu instrumenty nie są w stanie przetrwać, nie są w stanie przetrwać tego typu zawirowań. Co za tym idzie, tego typu podmioty nie są w stanie przetrwać tego typu zawirowań. Jak te zawirowania wpływają na ich kondycję finansową, no to później e, musi, no idzie do, do upadłości.
Ja wiem, że nasi widzowie czy internauci, którzy nas obecnie teraz śledzą, może nie inwestują w, mhm. w kapitał amerykański albo w banki amerykańskie, ale czy to ma jakieś odbicie lub przełożenie na nasze rynki finansowe?
Oczywiście ostatnio dostaliśmy informację, że mBank i Millennium, um, obniżono ratingi mBanku i Millennium przez agencję Moody's.
Czym jest agencja Moody's?
Jest to agencja ratingowa, która zajmuje się oceną ryzyka, e, możliwości spłaty takich zobowiązań e, zaciągniętych przez e, tego typu banki.
Czyli im wyższe notowania ratingowe, tym większa wiarygodność.
Tak, zgadza się. Im wyższe notowania ratingowe, tym większa wiarygodność. E, I tutaj e, trzeba zobaczyć, jaką skalę ma Moody's. Otóż Moody's porusza się w skali e, związanej z symbolami i cyframi i potrójne A no to jest najwyższa klasa aktywów, praktycznie wolne od ryzyka. Natomiast po drugim, na drugim końcu jest, jest oznaczenie D, które wskazuje na niewypłacalność i, i można powiedzieć upadłość takiego podmiotu.
Dobrze, to jeżeli pan mówi o spadku notowań ratingowych, to z jakiego poziomu do jakiego poziomu te dwa banki polskie wymienione przez pana spadły?
Millennium w tej chwili jest pod obserwacją i to jest, to jest rating B A A trzy, natomiast jeżeli chodzi o mBank, jest to umiarkowane ryzyko B A A jeden.
Ale czy to może budzić jakiś niepokój wśród osób, które korzystają z tego typu banków, z tych placówek?
Oczywiście nawet moi klienci często, często rozmawiają teraz ze mną i czują się zaniepokojeni całą sytuacją, natomiast musimy wiedzieć, że mm, oznaczenie takiego ratingu, czy też opuszczenie się w takim ratingu nie oznacza jednoznacznie kryzysu w takim banku i kryzysu w takiej instytucji. To jest jedynie coś w rodzaju prognozy, ostrzeżenia. Jeżeli miałbym to porównać, żeby widzowie lepiej to zrozumieli, no to powiedziałbym, że przypomina no to trochę oceny w szkole. Jeżeli dostaniemy negatywną ocenę od nauczyciela,
Nie jest ona najgorsza, ale też nie jest, jest to jakiś tam promyczek nadziei, że może być lepiej.
nie oznacza to, że nie dostaniemy promocji do następnej klasy. Jest to raczej forma ostrzeżenia, prognozy. Wiadomo, banki te borykają się teraz z problemami frankowymi i z tym, że mogą, mogą na nich spadnąć procesy frankowe i konieczność oddania określonej ilości, określonej ilości środków. Co za tym idzie, tego typu banki mogą mieć problemy z kondycją finansową i z płynnością finansową.
Ale dlaczego mają mieć problemy, skoro mamy tak zwany fundusz gwarancyjny, który gwarantuje lokaty? Może byśmy przypomnieli, do jakiego poziomu te lokaty są gwarantowane przez fundusz, co daje poczucie bezpieczeństwa komuś, kto składa depozyty finansowe w danym banku.
Jasne, Bankowy Fundusz Gwarancyjny, to musimy wiedzieć, w wypadku niewypłacalności takiego banku gwarantuje nam kwotę, każdemu z klientów takiego banku gwarantuje kwotę do stu tysięcy euro. I teraz, jeżeli tego typu kwota, jeżeli nasz depozyt przekracza tego typu kwotę, no to możemy później rościć sobie na zasadzie standardowego prawa upadłościowego od banku pozostałą część, natomiast Bankowy Fundusz Gwarancyjny do tych stu tysięcy euro jest w stanie nam zagwarantować wypłatę. Natomiast tutaj, to jest ciekawe i nad tym trzeba by było się troszeczkę pochylić, Według mojej wiedzy obecnej Bankowy Fundusz Gwarancyjny ma zgromadzony w tej chwili kwotę około dwudziestu miliardów złotych.
Jeżeli...
Ale pieniędzy wirtualnych czy rzeczywistych pieniędzy, które, którymi mógłby dysponować i bezpośrednio je wypłacać? Bo to jest też bardzo interesujące, bo my rozmawiamy o bardzo dużych pieniądzach, rozmawiamy czasami o miliardach, o milionach, o przepływach, które gdzieś są transferowane z jednego banku do drugiego banku.
Mhm.
Tylko pytanie, czy te pieniądze fizycznie one są.
Tak, do tego możemy się odnieść za chwilkę, natomiast ja chciałem jeszcze zwrócić uwagę na wysokości tych kwot, czyli kwoty dwudziestu miliardów złotych, ponieważ jeżeli prześledzimy sobie ilość klientów, jakie mają banki, powiedzmy te największe w Polsce, no to jest to około czterech do pięciu milionów klientów na dany bank. Oczywiście pomijam bank P K O B P, który ma ponad jedenaście klientów. jedenaście milionów klientów, Boże, przepraszam. Stąd też cztery...
Czyli sugeruje pan, że to jest największy bank w Polsce, który ma największy zasób klientów, którzy korzystają z, te, z, tej, z tego banku.
Tak, skorzystałem z tego banku, ale wróćmy do tych pozostałych, którzy mają około czterech do pięciu klientów. I teraz wiadomo, nie każdy z tych klientów ma depozyt. Nie każdy z tych depozytów jest w wysokości stu tysięcy euro.
Czyli gwarantowanego bezpieczeństwa.
Gwarantowanego, tak, bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Natomiast jeżeli założymy tylko dla przykładu, że dziesięć procent tych klientów ma właśnie tego typu oszczędności w takiej wysokości na swoich kontach, lokatach powiązanych z danym bankiem, no to Bankowy Fundusz Gwarancyjny musiałby dysponować kwotą około dwustu miliardów złotych, żeby pokryć zapotrzebowanie tylko tego jednego banku. I tylko jeżeli dziesięć procent klientów by miało tego typu wysokość. Więc jeżeli mówimy o tym, czy Bankowy Fundusz Gwarancyjny w przypadku upadku jakiegokolwiek banku, jednego, dwóch, trzech, miałby pieniądze na pokrycie tych zobowiązań, nieważne czy byłyby one realne, czy wirtualne, no to nie, odpowiedź brzmi nie. Natomiast czy mamy ryzyko takie, że jakikolwiek bank w Polsce na ten moment może chylić się ku upadkowi? Moim zdaniem też nie. Kondycja finansowa banków, mimo tych procesów frankowych, zawirowań, wakacji kredytowych, jest na tyle dobra, że raczej nie powinniśmy się obawiać, że sytuacja z Credit Suisse przeniesie się na nasze podwórko.
Zawirowań. No właśnie polski system bankowy jest bardzo bezpieczny, zarządzany też naszą własną walutą, co wychodzi nam na dobre. Czy to prawda? Tak mówi premier Mateusz Morawiecki, pytany w kontekście problemów banku Credit Suisse. Czy waluta, czyli złotówka, to bezpieczna i taka kotwica i gwarancja tego, że system bankowy w żaden sposób nie będzie odczuwał tych problemów światowych?
Odniosę się do tego w ten sposób. Waluta jest na tyle mocna, na ile mocna jest gospodarka danego kraju. I możemy tu przełożyć to na rynek choćby właśnie szwajcarski, w którym, o którym ostatnio jest głośno.
Podniesienie stóp procentowych, czego u nas nie ma.
Podniesienie tak, podniesienie stóp. Czego u nas nie ma, tak. Musimy wiedzieć też, Wyjaśniając to widzom, czym są stopy procentowe? Otóż stopy procentowe to jest idealne narzędzie do walki z inflacją. I oczywiście, jeżeli dzisiaj spojrzymy na sytuację w Szwajcarii i dwukrotne podniesienie stóp procentowych, no to możemy stwierdzić, że tam jest nieciekawie. Natomiast jeżeli zobaczymy na liczby, czyli w tej chwili inflacja w Szwajcarii dobiega do trzech i pół procent.
U nas to jest nieosiągalne.
Nieosiągalne. Ja nawet wręcz powiedziałbym, że każdy z nas łącznie z prezesem N B P brałby w ciemno takie, takie oprocentowe, tak, takie stopy procentowe.
Takie stopy procentowe.
I też odnosząc się do waluty franka szwajcarskiego, e, inflacja zarówno jak i waluta jest na tyle mocna, na ile mocna jest gospodarka. A od dawna wiadomo, że Szwajcaria jest enklawą na rynku europejskim i wręcz takim, taką mocną, mocną gospodarką. Odnosząc się do kwestii polskiego złotego, no to tak naprawdę czym się różni polski złoty od franka szwajcarskiego? W obu wypadkach jest to kawałek papieru, na którym są nadrukowane grafiki i określone symbole, a jego moc to tak naprawdę odzwierciedla moc kraju, w którym jest on wydrukowany. Czyli tu mówimy w wypadku Szwajcarii czy, czy Polski. Jeżeli u nas ta gospodarka niestety jest trochę słabsza, no to mamy i wyższą inflację, i ten złoty jest słabszy.
Inflację mamy coraz wyższą. Podobno zapowiedzi słyszymy takie, że to ten szczyt inflacyjny już jest za nami. Teraz czekamy na ostudzenie tej inflacji, ale stopy procentowe są bez zmian.
Stopy procentowe są bez zmian, yy, dlatego że inflacja póki co, jak widać, nie spada, więc narzędzie, które służy do zbijania tej inflacji, powinno zostać na tym.
Uruchomione?
Wydaje mi się, że tak, natomiast no, uruchomienie tego typu narzędzia spowoduje w okresie, w którym mamy rok wyborczy, też być może nieprzychylne, nieprzychylne spojrzenie na obecny rząd, jeżeli chodzi o wybory.
Mówimy o stopach procentowych. Gdyby jednak prezes Narodowego Banku Polskiego wspólnie z Radą Polityki Pieniężnej podjął takową decyzję, że teraz co miesiąc po to, żeby obniżyć i ostudzić tą pędzącą inflację, podniósł te stopy procentowe, to kto by odczuł to najbardziej?
Oczywiście osoby, które wzięły kredyty.
Ale w walucie czy w złotówkach? Czy to jest bez różnicy?
Nie, nie, nie. Oczywiście, że w złotówkach, natomiast w walucie mogą to odczuć, mówimy tu też właśnie o kredytach frankowych, mogą to odczuć osoby, które mają właśnie deponowane we franku szwajcarskim swoje kredyty, gdyż w momencie, w którym stopa procentowa została podniesiona w Szwajcarii, no to przełoży się to na ich kredyty.
Jeżeli mówimy o systemach bankowych, czy systemy bankowe w Polsce są dla klientów obecnie korzystne? Bo coraz częściej i coraz głośniej mówi się o tym, że pieniądz, czyli ten materialny w postaci tego, który posiadamy w ręku, wyciągniemy go z portfela, coraz częściej będzie przechodził do lamusa, a będziemy obracać tylko i wyłącznie tak zwanymi pieniędzmi wirtualnymi, czyli operacjami bankowymi.
Mhm.
Tak, to się zgadza, że świat idzie w tą stronę, żeby zamienić pieniądz papierowy na, na pieniądz wirtualny. Natomiast musimy się skupić na tym, bo to jest też ciekawy temat, musimy się skupić na tym, czym jest tak naprawdę, czym się zajmują banki komercyjne. Otóż banki komercyjne zajmują się w dużej mierze obrotem pieniądza, przyjmowaniem depozytów i mm, że tak, pobieraniem, tak, przyciąga, pobieraniem prowizji, no i um, udzielaniem kredytów.
I pobieraniem prowizji. No bo z czego bank żyje? Generalnie, gdybyśmy zadali pytanie, z czego bank żyje? Bank żyje z, z prowizji, z pośrednictwa z punktu A do punktu B.
Tak, można też powiedzieć to w ten sposób, że depozyty zawsze są niżej oprocentowane od kredytów, więc na tej różnicy, kredyto, na tej różnicy bank generuje swoje zyski, ale też trzeba się zastanowić nad kreacją pieniądza, tak, z długu. Banki często kreują pieniądz właśnie z długu. I tu można to w bardzo uproszczony sposób wyjaśnić. Załóżmy, że jutro w banku pojawią się, pojawi się kwota około miliona złotych z różnego rodzaju wynagrodzeń, przelewów od kilkudziesięciu osób. Bank może zadecydować o tym, żeby tą kwotę pożyczyć jakiemuś z klientów w formie kredytu hipotecznego na zakup własnego mieszkania. Ten klient może podążyć w kierunku dewelopera, zapłacić mu za mieszkanie i załóżmy dla tego przykładu, ten deweloper ma w tym samym banku konto. Stąd te pieniądze zatoczyły pewnego rodzaju koło.
Nie wychodzą z banku, a zarazem zarabiają na siebie.
A zarazem są powiązane z, kilka, z kilkoma albo nawet kilkunastoma podmiotami. I teraz, jeżeli dzisiaj te wszystkie podmioty, czyli ci wszyscy klienci, których wynagrodzenia wpłynęły na to konto bankowe i deweloper postanowią wypłacić te środki, bank fizycznie może ich nie posiadać. Mówimy tu o kwestii wypłaty dwóch milionów, a na konto bankowe wpłynął tylko milion.
No to porozmawiajmy teraz o tej wartości. Ile banki mają pieniędzy w takiej w postaci... Przychodzi grupa dość duża nagle, następnego dnia pan mówi, że tutaj transfer miliona, a tutaj nagle dziesiątki tysięcy ludzi do jednego banku idzie po to, żeby wypłacać pieniądze.
Bank nie ma szans pokryć tego ze środków takich fizycznych.
A jest to jakaś proporcja procentowa, że możemy mówić, że bank posiada,
Myślę, że nie więcej niż pięć procent teraz w formie papierowego pieniądza jest dostępnych w bankach.
to gdzie te pieniądze krążą?
Głównie w internecie, to znaczy w internecie, w cyfrowo można powiedzieć.
No ale gdzieś jednak finał mają te, ten swój...
Tak, mu- musimy zwrócić uwagę na to, że większy...
Bierzemy kredyty gotówkowe, czyli wypłacamy pieniądze. Albo ewentualnie zasilamy swoje konto i transferujemy je dalej.
Czyli znów mówimy o tym, że te pieniądze tak naprawdę nie przybierają formy fizycznej, tylko stają, tak, stają się wirtualne, a wirtualne, no to tak naprawdę wklepać możemy dowolną, dowolną cyfrę.
Wirtualne. No to tak jest, jak dostajemy wynagrodzenie lub jakikolwiek transfer, no to widzimy, że mamy tam jakąś kwotę, po czym z tej kwoty płacimy różnego rodzaju, transferujemy je dalej, opłacając różnego rodzaju świadczenia lub usługi.
Tak, i te, i te pieniądze nigdy nie przybierają formy fizycznej, dlatego Jakby sama próba tego typu skończyłaby się albo porażką takich osób, albo po prostu niewypłacalnością banku i bankructwem.
Czyli dążenie do tego, żeby pieniądz nie był materialnie w obiegu, jest coraz większe i coraz większą pokusą, a za tym idzie przecież ślad danego klienta, bo klient, kiedy pieniądz pieniędzem, pieniędzmi płaci bezpośrednio, no nie zostawia po sobie specjalnie śladu.
Tak, to też będzie powodowało większą trochę kontrolę nad tym, co robimy, kim jesteśmy. Więcej informacji od nas będzie zbieranych do ogólnego systemu, tak, który będzie mógł później to albo w jakiś sposób kierować do nas określone oferty, albo, albo też wiedzieć, co, co robimy.
Ale to jest nieunikniony proces?
Mam nadzieję, że nie, natomiast ku temu dążymy i, i ku temu, ku temu kieruje się sektor bankowy.
No dobrze, skoro mówimy jeszcze o, o bankach, miałem pytanie w kwestii nie samego kredytu, ale wartości pieniędzy. Dobrze, to może przejdź, przejdźmy jeszcze, panie Marku, do jednego tematu.
Mhm.
Gdybyśmy mieli... A, już wiem, już, już przypomniałem sobie, kwestia obniżenia możliwości wypłacania lub przelewania pieniędzy gotówkowo. To założenie, które ma wejść od, jak się nie mylę, chyba od przyszłego roku.
Tak. Eee...
Obecnie możemy gotówkowo płacić chyba do, jak się nie mylę, chyba czternastu tysięcy,
Tak, tak, to się zgadza. Do czternastu, tak, do ośmiu tysięcy też widzimy sytuację, w której w bankomatach obniżyło się możliwość wypłacania kwot nawet.
a teraz do ośmiu tysięcy ma być obniżone. A co jest tego przyczyną, że nie możemy wypłacić więcej niż osiemset? Czy znów kolejna prowizja, za którą bank będzie pobierał od każdej transakcji? Jeżeli ja chcę wypłacić dwa tysiące, to trzykrotnie będę musiał płacić bankowi za wypłaty z bankomatów.
No tak, tylko że zdaje się, jeżeli mówimy o tym problemie, no to nie możemy mówić o, tylko i wyłącznie o, o prowizjach, tak, bo to no na tym nie zależy bankowi, na tym, żeby...
Ja sobie kiedyś liczyłem w ciągu danego roku, ile dany bank pobiera prowizji ode mnie.
Tak?
No wyszło gdzieś około tysiąca złotych za prowadzenie karty, za wypłaty z bankomatów niezwiązanych z danym bankiem, bo oczywiście na to nie zwróciłem uwagi, ale gdzieś tak mnie tknęło, żeby sobie sprawdzić, wyszczególnić sobie w rachunku tylko i wyłącznie same prowizje lub opłaty i wyszło tego naprawdę sporo.
Mhm. Tak, to się zgadza, że różnego rodzaju opłaty, nad którymi możemy nie mieć kontroli, powodują to, że naprawdę dużo pieniędzy zostawiamy.
Szczątkowe.
Szczątkowe, tak, opłaty szczątkowe. Powiem panu, że ja też nie przypilnowałem raz u siebie na koncie tego typu transferów i nagle jednego, może to jest kwota mało znacząca, ale kwota sześćdziesiąt złotych nagle zniknęła z mojego konta tylko dlatego, że nie przypilnowałem ilości w, środków, które transferowałem, powiedzmy z jednego konta na drugie.
To jeszcze, jeszcze wracając do obniżenia tych transakcji gotówkowych, czy to jest koniec tego obniżania, czy nagle staniemy przed takim pytaniem, że w ogóle nie będzie można robić transakcji gotówkowych?
Wydaje mi się, że właśnie do tego dążą banki, żebyśmy stanęli przed taką kwestią, żebyśmy w ogóle nie mogli um, robić transakcji gotówkowych. Z prostego powodu. Najprawdopodobniej w bankach e, tych środków, tak jak mówiliśmy, nie ma. E, jest ich około pięć procent, więc
Dlatego moje pytanie, gdzie te pieniądze są?
gdzie te pieniądze?
Kto je zakopał?
Nikt, e, pan co, nikt ich nie zakopał. E, tutaj nie ma kwestii takiej, że te pieniądze zniknęły czy nie zniknęły, tylko powoli zaczęły być zastępowane przez cyfrowy pieniądz. Zobaczmy, jak, jak potoczyła się historia dolara. Kiedyś dolar, jeszcze przed, przed Nixonem, każdy dolar był powiązany ze złotówką, dlatego, Boże, ze złotem, dlatego był, była to żelazna waluta. Była określona jako najmocniejsza, bo każdy dolar miał odzwierciedlenie w złocie. Po siedemdziesiątym pierwszym roku Nixon oddzielił dolara od złota i od tego momentu stała się to, stało się to walutą papierową, e, która e, zaczęła tracić e, znacząco na swojej wartości. Oczywiście dalej gospodarka amerykańska jest dość silna, więc ten dolar utrzymuje się dość wysoko w stosunku do nas, e, do nas Polaków. Natomiast, e, no mówię, zastąpić, zaczęło to zastępować e, cyfrową walutę. Łatwiej jest stworzyć pieniądz cyfrowy niż wydrukować pieniądz papierowy. Stąd też to nie jest tak, że te pieniądze ktoś kiedyś zakopał, ktoś kiedyś schował, czy gdzieś są trzymane na tajnych kontach rządowych bądź bankowych. Po prostu kolejne pieniądze, jakie pojawiały się w obiegu, były to już pieniądze cyfrowe. Stąd też nie ma, nie mają odzwierciedlenia w gotówce.
No tak. Pieniądz to tylko i wyłącznie banknot z jakimś nominałem, obrazkiem, ale za tym wszystkim stoi przede wszystkim gospodarka.
Za tym wszystkim stoi tak, przede wszystkim gospodarka i tak jak wspomniałem wcześniej, im mocniejsza gospodarka, tym mocniejsza waluta.
I tego sobie życzmy, żeby nasza gospodarka była zdecydowanie mocniejsza. Pan Marek Jasiński, dyrektor sprzedaży Reliance Polska, był moim i Państwa dzisiejszym gościem, a już za chwilę główne wydanie serwisu informacyjnego.
Dziękuję Państwu.